Took this canyon we were shown.
<laughs> Hell yeah, fucking right. There aren't many paths leading to mutant valleys that are safe from the sun. We'll find them.
For a successful escape, the breakout is just half the battle. The other half is diligence. It is likely that they moved slowly and decided to stop and hide at nightfall, so I am not worried. But a little help never hurt anyone. See anything, Amelia?
No, but we're still far from that place you showed us. My baby's fast, but it doesn't go the fucking speed of light.
One must muster quite a bit of courage to escape from a city, only to risk it all in the desert, defenseless while soldiers are in hot pursuit, or have already suffered greatly.
I wonder how long they chase after them once they've left the cities. Most people think it's impossible to survive in a desert. So wouldn't they figure they could let the desert do their dirty work for them?
I hope no one was wounded. Blood attracts creatures of all sorts, predators that'll pounce on the weak.
They're from?
A work camp, farther north. You wonder how they managed to get here on foot?
Must have been a long and dangerous trip.
Jak się domyślacie pewnie, wyruszyliśmy w poszukiwaniu Scotta do Doliny Mutantów.
It was indeed. But my people knew that for them, it was either freedom or death, and the path to freedom is paved with graves.
No i tak też robimy. Hmm. Cokolwiek by się tam nie działo. Odnajdź Scotta. Zabij ropuchę. Zaprowadź mutantów. To czyścimy od prawej, no właściwie tędy. Dowiedzmy się zaraz, w czym to całe zamieszanie. Jak tylko pozbieramy oczywiście wszystkie śmieci. Nowa klasa w Dungeons and Dragons, zbieracz śmieci.
The day is rising. They must find a place to rest, and this cave is perfect to hide them from both the men and Father Sun.
But this cave has... he has a bad feeling. There's danger here, from the moment he wakes to...
No, we have already met and defeated danger, overcome it together. So he must, he must stop behaving like a slave. Come! Oh.
Czy tak nie zachowywała się ropucha na arenie? O, dokładnie.
Move away! Don't be afraid. Scum sent me from Mutant Valley to protect you.
O, o. Zaraz tu się muszę przełączyć na ten tryb i po prostu pozabijać te bańki.
Aha, na pewno. Cóż, te bańki się nie ruszają, w związku z tym wystarczyłoby może, żebyśmy zostali po prostu gdzieś tam po środku. Jak myślicie? Chyba jest to jakiś pomysł, nie? Dobra, no to jeszcze raz. Tylko żebyśmy nie musieli zeskakiwać, to sobie teraz zapiszę. Hop, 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 tak. Dobra, odskok. Uuu, uuu, tylko nie do baniek! Dobra, czwóreczka. No oczywiście. No, coś nie w tą stronę. Dobra. Ech. Bugi w tej grze po prostu mnie zdumiewają. To jest jakaś tragedia po prostu. Tak, tak, zabij mnie. Ja tam się oddalam, a wy róbcie co chcecie. No przecież, że ta ropucha musi mnie złapać. To może tak. O, zabili ją. No to gratuluję. To pozbądźmy się jeszcze tego ochyctwa. Żeby zabić taką ropuchę, trzeba mieć po prostu więcej odporności na trucizny. A ja w ogóle nie inwestuję w odporności, bo później nie będę sobie radził z żołnierzami. Także nie wiem jak wam, ale mnie przeszkadza coś takiego. Żelazna rura. Zakładam, że mam coś lepszego, ale warto to sprawdzić. Żelazna rura. Wymaga siły. No i co? Znaczy teoretycznie pewnie jest lepsza. Tylko po ulepszeniach. No dobrze, no pomyślę nad tym. <coughs> Wybaczcie. Później. Ym, no dobra. A oni za mną po co? Nie ma tutaj żadnej skrzynki. Tak z ciekawości zupełnie. Co, mam ich całkiem wyprowadzić stąd?
No. I ta nauka rzeczywiście przyspieszyła regenerację zdrowia poza walką. Sami zobaczcie, jak szybko się regeneruje. Dobra. Zapis, w razie gdyby coś. Nic specjalnego, tylko kilka robali. Szału nie ma. Ech, dziwni ludzie. Dobra. Rozumiem, że mam ich po prostu wyprowadzić stąd, tak? Ech. Znaczy muszą się kopać w ziemi. W którymś momencie ci przeciwnicy, przez to, że to są ci sami przeciwnicy znowu i znowu, są takim strasznym zapychaczem czasu po prostu. No właśnie. Fajnie, że dają materiały i takie tam, no ale niczego nie jest wam potrzeba już na tym poziomie gry. Dobra, tu skorupa strusia. Pokażcie mi mapę. W lewo musimy skręcić. W takim wypadku.
We're almost to Mutant Valley.
No.
You have our thanks, man.
Call me Zachariah.
Then you have our thanks, Zachariah. They... We will not forget what you have done for us. We must hurry now, though. The day is coming.
Idźcie, idźcie. A co my tutaj mamy? A, to po prostu droga. No dobra. Mamy tutaj jeszcze do załatwienia parę rzeczy, w związku z tym na razie jeszcze się tam nigdzie yy, nie wybieramy. Zabijmy tą ropuchę, tak przy okazji, skoro tu już jesteśmy w tej okolicy. Oczywiście, że nie będzie łatwo. No ale znowu to robactwo, ochyctwo.
Dobra. Powolutku. Nie chcemy niepotrzebnych obrażeń. No okej. Mapka. Hmm, ciekawe, co jest z tej strony. Jak to co? Darmowe punkty doświadczenia. Może powinniśmy trochę przeinwestować w ten styl walki z bronią yy, i tarczą? Może to taki nie jest głupi pomysł. Zyskalibyśmy sporo odporności. Tylko nie wiem, czy jest ku temu sens. Jakoś nie lubię grać takimi tankowatymi postaciami. Stanowczo wolę zabójców. No przecież. I znów się... O Jezus Maria. Już? No, ale uciekaj stamtąd, ej. No niewiele jestem w stanie zadać obrażeń w ten pancerz. Chyba że ona jest po prostu taka twarda. I od tyłu ciężko jest ją zaatakować, ale mam wrażenie, że zadaje się więcej obrażeń wtedy. Ech. To może C? Nie. Za mało mobilna postawa. Dziękuję bardzo. Tak, atakujcie tam sobie. Ja się tu poregeneruję. No, ona się gdzieś zapchała. To jest po prostu potężniejsza wersja tamtej ropuchy. No co, normalnie to potrafisz doskoczyć, a teraz nie. No i potka.
To jest strasznie wymagający przeciwnik. Ale teraz, kiedy nie ma naszych towarzyszy, możemy sobie pozwolić na miny. Ojejku, weź przestań. Aha. Chodź tu. Ojejku. No i zaraz mi mina wybuchnie w twarz. Ech. Dokładnie. No chodź. Uf, i tak powstał Chocapic. Fuh. Te miny to są jednak czasami genialne. Szczególnie kiedy już nie możemy uszkodzić nimi swoich członków swojej drużyny. Dobra. Trochęśmy tego zebrali. osiemnaście serum. Totalnie nieopłacalna sprawa. Nie polecam. Za taką ilość serum to ja bym nawet nie wstawał z łóżka. Dobra. To teraz musimy jeszcze znaleźć tylko Scotta i dowiedzieć się, co się z nim stało. I oczywiście jak zwykle musimy przebiec całą mapkę, bo nasz genialny plan zaliczenia wszystko po, wszystkiego po drodze oczywiście spalił na panewce, no bo jakby to było inaczej. Hmm. I jak ja mam się tu dostać? O, da się jednak.
Oczywiście wszystkie skrzynki otworzymy, bo ja cały czas mam wrażenie, jakby w tej skrzynce był napierśnik ochotnika. I maska ochotnika. E, hełm ochotnika. pięć procent plus odporność na zakłócenie. Okej, ale nie dla mnie. Sporo już tych hełmów mamy. A to jak wygląda? Napierśnik och- ochotnika. Generalnie nie najgorsza sprawa, no bo odporność na zakłócenie się przydaje. Ale za trzy punkty siły... W sumie tak nie mam na co tego wydawać. Mógłbym zwiększyć obrażenia od technomancji. W sumie nie, na razie nie mam żadnego pomysłu. A ten pancerz ochotnika nie jest aż taki najlepszy.
You're just an old fool, aren't you? Risking your own neck to shelter the rogue. Well, if your neck's no value to you, it's no value to me either. I'm off to Ophir. Soldiers, Abundance has fed its parasites for far too long. I think it's time we stop some of the leeching.
No, stop! Listen to me. Let me... Oh!
If I don't step in, they'll kill him.
Just another traitor. Just like Jeffrey. A traitor.
Może są odporni na elektryczność, ale nie są odporni na odrzucenie.
Scott the thugs there.
Sorry. Proszę. Proszę, dziękuję. Do widzenia. Zmieńmy styl walki. No. I po problemie.
Zach, you came. I, I thought that it was all over.
Po chorobę żeś tu przylazł w ogóle.
I wasn't gonna let those thugs kill you, but I'd like to know what you're doing here. Why did you disappear?
I, I was missing Abundance. I was hoping... <coughs> Anyhow, that was silly. No, I'm sorry. He tried to torture me, you know. He, he wanted to know where to find you, but I didn't say anything.
I don't really understand how you ended up here. Anyway, let's get back. You're in bad shape. I can't figure out what Scott was doing in the desert with Alan. We better find some witnesses who saw what happened. Get to the bottom of it.
Mam nadzieję, że nie trafiliśmy na zdrajcę. Bo pewnych rzeczy się nie wybacza nawet przyjaciołom. Buława z piłą. Dobra. Nic tu więcej nie ma.
Pozbieramy tylko śmieci. Skrzyneczkę jedną i wracamy. Nie ma po co tu siedzieć. Szczególnie, że w nocy chłodniej będzie się lepiej wracało. O, ciężka kurtka najeźdźcy Noctis. Czyli teraz już możemy wyposażyć wszystkich swoich... No jejku, wszystkich członków drużyny w kurtki Noctis. Przepraszam bardzo, idzie się, przechodzi się. Nie mogę wytrzymać utraty punktów doświadczenia. Tak za darmo. Szczególnie, że może nawet wyciągniemy z tego poziom? Chyba nie. Musielibyśmy tego sporo więcej ubić. Ale praktycznie każde punkty doświadczenia w tym momencie oferują nam poziom.
Can't do this.
Dlaczego?
Can't do this.
Pff. Dobra, to przejdę się dookoła przecież. Jak Boga mego, naprawdę. Są pewne granice. No ale przynajmniej poziom będzie gdzieś po drodze. Chyba że rzeczywiście wszystkich już wytłukliśmy. I tak się to już chyba stało. Hm. No dobra. Co to strzelimy, strzelimy sobie jedną skrzyneczkę. No, dawaj. No dobra, bo ten przeciwnik będzie mnie tak obijał śmiesznie. Super. Jak widzicie, burza z piorunami może zdziałać cuda. Od po prostu czyści grupki tych przeciwników. Wydaje mi się, że to jest umiejętność stworzona tylko i wyłącznie po to, żeby niszczyć te krety. Ale poziom jest, jest. W związku z tym hajs się zgadza. Dobra, to może co? Wybuchowy strzał. I tutaj kolejny punkt atrybutu, ale z tym też zaczekamy jeszcze. Nie jest nam na razie nic tutaj potrzebne. Hmm, zastanawiam się w zamian za co to wsadzić, ten wybuchowy strzał. W sumie dwójki nie używam, odkąd mam błyskawicę. Wybuchowy strzał. O, dokładnie. Ciekawe, jak to wygląda.
Okej. Mam nadzieję, że to lepiej wygląda, kiedy już się tego używa. Wróć do Doliny Mutantów. Albo do Noctis. Jako że Dolina Mutantów to główne zadanie, to my wrócimy do Noctis w takim wypadku. Bo mamy tam dwa zadania poboczne, które musimy oddać, zbadać i takie tam.
Just in time. That toad could have done some serious damage.
Ugh, I think I'm gonna hurl.
<laughs>
But uh, this is rather quite fascinating. Did you know that the lichen on its back is not merely a parasite? Well, maybe. Anyway, they actually have a symbiotic relationship. The lichen cools off the toad's skin, while the toad lets the lichen feed off the ooze, well, oozing from its pores.
Yeah, now I'm definitely gonna hurl.
Thank the moons, we were able to save them. I don't know if they could have survived without our help. Scum will be happy to see they made it. The gates of Mutant Valley will open wide for you this day, friend.
No a teraz mówi już o mutantach.
Antsy to get to town. I'm getting tired of spending night after night in this rover.
Oh, I'm sorry. Would you like me to bump you up to first class, bitch ass?
No. But even you have to admit, it'd be nice to go to the bathroom with a door.
I'm anxious to meet Scum. He's quickly becoming a legend around these parts. Some people in Noctis talk about him like he's some kind of messiah, even though he's only just been freed from Abundance's prison.
Tak, teraz już wiem, że stanowczo za tekstami stoi jakiś katol.
Yes, he has lived most of his life in Camp nineteen, but he has shown great wisdom since his arrival, and he is quite the speaker.
Bo drugiego wybawiciela, a oni żadnego nie znają.
I think you two will get along very well.
Widzieliście gdzieś krzyż w całej grze? Kościół? Poza tymi świrami od słońca i księżyca?
I know not a more devout advocate of peace.
No właśnie. A tutaj macie napis drugiego wybawiciela. No ładnie, fanatycy religijni wszędzie. Normalnie niedługo to będziesz spluniesz i pff, fanatyk, fanatyk, pfu, fanatyk. I tak w kółko. Dobra. Ale zanim to, to znowu mamy kupę questów do zebrania. Jak Boga mego. Słuchajcie, w związku z tym porozmawiamy z nimi już w kolejnym odcinku. Póki co, do zobaczenia.